Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, to znowu ja. Któż by się spodziewał? Słuchajcie, z czym dzisiaj przychodzę? Dzisiaj przychodzę z... Który to jest odcinek? Trzeci? Czwarty? Chyba trzeci, tak mi się wydaje. I na czym polegał trzeci odcinek? Spróbuję streścić. Generalnie spędziłem go w całości w Netherze. Praktycznie w całości, nie do końca, ale to chyba tak 7/8 było w Netherze około. No i o co chodziło? Próbowałem ogarnąć sobie wszystkie rzeczy na smoka, pałki, fortece i tak dalej, i tak dalej, bo... No bo po prostu, no, potrzebowaliśmy perełek. Więc, co się dzieje? Próbuję się kopać w jakąkolwiek stronę, bo respa dostałem na bazalcie, więc no oczywiście mój ulubiony biom, więc kopię się, dokopałem się do fortecy. Po drodze znalazłem sobie, jak to się nazywa fachowo? Boziu, netherite. W sensie nie netherite, netherite, tylko to ancient coś tam. No więc co się dzieje? Szukałem sobie spawneru po fortecy. Znalazłem dwa centralnie obok siebie, więc muszę przyznać, że całkiem, całkiem sympatycznie, całkiem sympatycznie. Klepałem sobie te blazy, chyba ze dwa razy prawie zginąłem, bo bez Fire Prota to dosyć, dosyć problematyczne, czy jest... Ile razy powiedziałem już problematyczne? Dobra, nieważne, nieważne, ale miałem chyba jakiś Fire Protection na zbroi, ale to była jedynka albo dwójka, bardziej chodziło mi o potkę. Bo wiadomo, potki na blazy się przydają. A po jakimś czasie błądzenia po tej fortecy, bo szukałem jakichś skrzynek i innych głupot, bo potrzebowałem name tagów na przyszłe farmy i siodeł na po prostu jakieś konie czy coś takiego. A nic nie znalazłem, ale tak, klepałem sobie dalej blazy. I już miałem na tym etapie 11 pałek, 27 level, prawie 8. I no, niestety pewna rzecz popsuła się po drodze. No, ten tego. Nie chcę zbyt dużo zdradzać, <laughs> bo zresztą sami to zobaczycie, <laughs> nie ma sensu. Ale tak, no mieliśmy malutki problem. Na tym etapie postanowiłem, słuchajcie, wrócić do domku, mając 14 blaze rodów w eku. No i wróciłem. Ogarnąłem znowu krowy dla levela, bo chciałem dobić 30 i jakieś enchanty sobie ogarnąć. Stradowałem patyki na tym etapie... A nie, już odkryłem, że można spacją tradować, więc tak, ewoluowałem, że tak powiem. Pokazana była ilość też emeraldów. Tam chyba półtorej staka, no to było już całkiem znośna ilość, całkiem znośna ilość. Znowu trading.
Nudne rzeczy, nie wiem, po co w ogóle to pokazuję. A, już wiem. Łuk Power 1. Stwierdziłem, że go kupię, bo czemu nie, no łuk się przydaje. Stworzyłem fajerwerki, tak na zapas. A stworzyłem ich... Ile? 12? Odłożyłem do skrzynki. Nie wiem, po co ja tak wcześniej zrobiłem, w sensie nie były mi potrzebne. Jakoś bardzo, bardzo, bardzo. Ale czemu nie? No przydadzą się, przydadzą się. Chciałem jeszcze ogarnąć sobie perełki. Przez trady, no bo tak jest chyba najszybciej. I słuchajcie, co się stało. No, zaspoileruję, bo muszę. Przez cały okres przygotowań na smoka stradowałem chyba jakoś 3 staki złota. Ja nie wiem, albo coś się zmieniło w tym snapshocie, albo pigliny już więcej nie tradują pereł. Nic, ani jednej perełki. Jak to jest możliwe, powiedzcie mi. W sensie sprawdzałem nawet na necie, czy czegoś nie zmienili, nie? No ale pokazuje jakby, że snapshot 1.19, szansa na drop perły z piglina to tam 5% niecałe, 4,73 chyba. No spoko mówię, no to tradujemy. No i tradowałem, przetradowałem tam, tak jak mówię, ze 2-3 staki. Nic, pół perły, dostałem wszystkie możliwe inne trady oprócz pereł. No, ja wiem, że ja mam troszeczkę pecha w życiu, <laughs> ale żeby nie dostać w ogóle pereł, tak w ogóle, w ogóle, no to... No spoko, spoko, ile to jest? 60, 120, no ze 180 sztabek, o przepraszam. <clears throat> Ze 150 sztabek poszło. Stwierdziłem, że nie ma co się przejmować. Zrobiłem mieczyk Sharpness 4 Fire Aspect 2, więc całkiem, całkiem, całkiem znośny, całkiem znośny. Wiadomo, najlepszy jest Sharpness 5, ale do takich enchantów to dojdziemy później. Więcej emeraldów, bo trzeba za coś kupować te mendingi i znalazłem villagera w fortecy. Okej, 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 spoko, spoko. Klepałem sobie dalej TTT. Wither, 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 wither. Szkielety. A przydał się też łuk. Po co ja w ogóle poszedłem do Netheru, bo to jest ważne, chyba nie wspomniałem. Chciałem iść na biom. Ten endermanowy, ten taki śmieszny, niebieski, nie niebieski. No ten las taki, wiecie, który. Nie ten czerwony, tylko ten drugi, zielonkawo-niebieski. Nie wiem, jaki on jest. Tak czy siak, on był praktycznie na tym samym biomie, co forteca. W sensie graniczył z fortecą, więc miałem dosyć blisko.
I tu co się stało, bo to ważne, uderzyłem w piglina. Myślałem, że było ich tam mało, ale ich się zbiegło chyba tam z 10. Więc trzeba było się ratować. To nie jest hardcore, ale jednak nie uśmiechało mi się ginąć z 29, prawie 30 levelem. Próbowałem tutaj walczyć moim cudownym mieczykiem i okazało się, że wbiegłem w ścianę. I tak, no był problem. Zauważcie, że na hotbarze mam Fire Resistance, co bardzo mi pomogło, bo tu mnie jeszcze Blaze podpalił, szybka potka pod nogi i postanowiłem się tutaj po prostu zabudować, żeby nie zginąć, bo no pół HP uleciało ze mnie, pomimo diamentowej zbroi, to tam jakoś minimalnie zenchantowanej. Przeżyłem, wybiłem na szybko wszystkie te pigliny i wszystkie te blazy. Jak widzicie, łuk znowu się przydał, bo tak musiałbym z nimi walczyć mieczem. A tak to nie musiałem się przejmować. No i co, udało się, wybiłem je. I dalej, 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 dalej szukałem skrzynek. I znalazłem. I znalazłem. Tylko że w skrzynkach nie było nic ciekawego, plus pragnę przypomnieć, że na tym etapie gry wciąż nie mam shulkerów ani niczego, co jakkolwiek mogłoby mi pomóc, więc... Jezu, ile jeszcze będę to klepał, no szybciej, szybciej, szybciej. O, dziękuję. Tak, mamy diaksowy armor dla konia. Znalazłem ich chyba... Dobra, nieważne, nie wyprzedzajmy faktów. Tak czy siak, lutowałem dalej, wyrzuciłem niepotrzebne przedmioty. Mam stack strzał w ogóle w eku. Spoko. Wyrzuciłem samorodki, po które później wróciłem. Znowu potyczka z blazami. Chciałem wyjść z fortecy. Tylko jaki jest problem tej fortecy, słuchajcie? Forteca jest ogromna. Tego nie mogę jej zabrać. Jest ogromna, tyle że ona jest w całości w netherracku, w sensie w takiej skale. Ona nie ma wyjścia na powietrze. Ona jest, w sensie sama budowla, sama struktura wychodzi poza netherrack, tylko że no właśnie to tak wygląda. Tutaj nie ma przejść takich gotowych, bo wszystko jest zakopane. Trafiłem na ten biom. Tu będzie widać dobrze, jak ta forteca, tak, forteca wygląda. No, wygląda dość śmiesznie, śmiesznie, śmiesznie. A ponieważ iż gdyż, no, jest calutka zabudowana i na lewo odtąd, jak teraz mam kamerę, nad morzem lawy jest po prostu, no po prostu taki tunel wychodzi, taki korytarz tej fortecy. On jest w całości zamknięty, nie ma ani jednego miejsca, gdzie ta forteca byłaby otwarta. No to troszeczkę nieprzyjemne. O, tu widać w tle na przykład. Chyba tak, nie wiem. Mam mniejszy podgląd, więc nie widzę, bo nagrywam teraz dźwięk. Ale tak, biłem dalej Endermany.
I niestety tutaj <laughs> popełniłem dość duży błąd. Dość duży, duży błąd, bo miałem z tyłu głowy, żeby... W ogóle błędem było to, że nie miałem lootingu na Swordzie, ale chyba mi level po prostu nie pozwolił. Bo planowałem zdobyć ten looting, ale nie wyszło. Dużo levela poszło na looting, może tak, którego i tak nie dostałem. Może mogłem tradeować z villagerami. A trochę leję wodę. Dobra, wracając. Biłem sobie te endermany, lurowałem je po kolei wzrokiem. Tylko że część po prostu miała mnie w dupie. W sensie, jak już udało mi się je ściągnąć, żeby złapały na mnie agro, to one się gdzieś tepały i weź to znajdź. Tu widać moją frustrację na F5. Każdy jeden. Tutaj ze 3 endermany myślę, że tak... O, tu widać następnego, który się pali, bo się gdzieś w lawę tepnął randomowo. No jak to jest, powiedzcie mi. AI endermanów mnie czasami dobija. Więc tak, biłem sobie je, no i tak wygląda właśnie walka z endermanami w Netherze. W Overworldzie nie mogłem znaleźć dosłownie ani jednego, a jak już znalazłem, to żadnej perły nie dropił. Tutaj też świetnie widać jakie RNG, no patrzcie, zabiłem chyba z, nie wiem, 40 endermanów i z tego dostałem z 5 pereł. 40 endermanów jeszcze mówię w Overworldzie sobie dodaję, bo tutaj oczywiście nie wszystkie też były, nie wszystkie są na nagraniu, bo no komu chciałoby się oglądać montaż 30-minutowy zbicia endermanów. I tak jest długi. Nie wiem, po co ja to daję w ogóle. Potrzebuję jakichś rad, jak już tutaj się trochę ludzi zmaterializuje, to potrzebuję jakiejś rady, w jakiej formie mam robić te materiały, bo tak szczerze nie mam pojęcia, czy je bardziej edytować, czy bardziej nie edytować. No tutaj no, dużo nagrywam i mało z tego materiału wychodzi, bo tak jak już mówiłem, z 2-3 godzinnej nagrywki, tak było w pierwszym odcinku, wychodzi mi... Tia. I ten cudowny moment. Nie mogłem się wytepać perełką, co ciekawe. Nie miałem też Fire Resistance. Nie wchodziły perły, nie wchodziły. I zaliczyłem bombę, no. <laughs> Spoko, dobrze, że to nie był hardcore. Hardcore. Tutaj poleciał mały Baby Rage, ale stwierdziłem, że nie, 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 ja się nie będę denerwował. Mam wszystko, czego potrzebuję na chacie. Mam jakieś książki z mendingiem, nie miałem. Straciłem kilof. Kilof był chyba najcenniejszy z mojego całego eku. Plus tam, no wiadomo, cały set diaksowy. Ale stwierdziłem, że po co się denerwować. Słuchajcie, poleciałem od razu do mojego miejsca do tradowania się z villagerami. Kupiłem sobie fortunkę. Fortunkę chciałem nałożyć na kilof.
Tak też zresztą zrobiłem. Ten, który mam teraz w EQ. Tylko że nie miałem levela, więc w celu ogarnięcia levela rozmnożyłem krówki, bo potrzebowałem chyba 6 leveli na wbicie tego, dokładnie 6. Zrobiłem kilof Fortuna 3, poszedłem na minus 58 i na kreta zacząłem kopać tunel, tylko znowu coś nie pykło i tak szczerze miałem problem duży ze znalezieniem diaksów. W końcu je znalazłem. Zobaczcie, jak kilof bardzo się zniszczył. Musiałem jeszcze dorobić sobie żelazny. I tak, szukałem tych diaksów, szukałem. Końcowo wyfarmiłem ich chyba na tyle, żebym miał na zbroję i na jakieś tam podstawowe rzeczy. Z fortunką 3, no to wiadomo, to leci w miarę szybko. Na tym etapie mam 21. I kopię dalej, nie poddaję się, nie poddaję się. Kilofy lecą jak głupie. Bo wiadomo, ten sposób jest najbardziej efektywny, jak macie wydajność 5 na kilofie. To jest wtedy po prostu no, najlepsza z możliwych opcji, no bo lecicie przez ten, nie wiem, jak fachowo się nazywa ten materiał, no przez ten po prostu, przez tego czarnego kobla, jak burza i faktycznie wtedy ta metoda jest bardzo wydajna. A tak, no to z żelaznym kilofem, no co mogę powiedzieć? Co mogę powiedzieć? Mogło być lepiej, ale i tak nie ma źle. A co mogę dalej powiedzieć? Nic nie mogę powiedzieć. Kopałem. Znalazłem, a nie zwróciłem uwagi, ile tam było diamentów. Ale na tyle, że na zbroję mi stykło, może tak. Wróciłem na powierzchnię, skraftowałem tą zbroję. Wbiłem trochę levela w cave'ach. Tu widzę, że, czekajcie, co to jest? A, 13 level. Więc tak, skraftowałem wszystko, założyłem to i odzyskałem mój armor. To na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, widzimy się w następnym. Za niedługo idziemy na smoka. Cześć, cześć!